Głosu przed zamknięciem niniejszej rozprawy.
Dziękuję bardzo za uwagę. Otóż Wysoki Sądzie...
Rozprawy. Przewodniczący udziela powodowi głosu. Proszę.
Dziękuję bardzo, Wysoki Sądzie. Ja może w, rzeczywiście w dwóch słowach tylko streszczę tę sprawę. Otóż fakty tej sprawy, Wysoki Sądzie, są znane, dlatego że tutaj były one przedmiotem postępowania dowodowego. Tam po prostu chodziło o to, że w bardzo ważnej dla mnie życiowo rozprawie o, o dramatycznych dla mnie następstwach Sąd Rejonowy w Sosnowcu no, w rozprawach tego rodzaju.
Sąd zna przebieg postępowania, dopuściliśmy dowody, także może już pan nie streszcza, co było, to sąd zna, tylko do meritum.
Oczy, oczy, oczywiście. Wysoki Sądzie, ja nie będę tego streszczał, natomiast moim zdaniem w tamtym postępowaniu sąd powinien był wykazać się no, jako minimum w postępowaniu tak drastycznym pewnego rodzaju e, przede wszystkim zdrowym rozsądkiem, prawda? Zdrowym rozsądkiem, dobrą wolą, nie mówiąc już o, o bardzo dokładnej dbałości, że tak powiem, o stronę proceduralną tamtego sporu. Czyli w drastycznej sprawie te wymogi nabierają jak gdyby, wymogu, jak gdyby znaczenia bardzo dużego, aby zapewnić stronie prawo do obrony, prawo do wszystkie te prawa, które są gwarantowane w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Tymczasem w grudniu dwa tysiące ósmego roku, no efektywnie ja występując w tamtej sprawie jako strona nie miałem pełnego dostępu do akt koniecznego dla skorzystania z, przeze mnie z prawa do obrony. I, i oczywiście no, byłby to, byłby, były, byłoby to domniemane uchybienie błahe, gdyby ta sprawa zakończyła się w sądzie w Sosnowcu no, jakimś umorzeniem albo oddaleniem. Tymczasem efektywnie Sąd Rejonowy w Sosnowcu po zakończeniu tamtej sprawy
Sąd zna przebieg tamtej sprawy.
no, uwzględnił ten wniosek i skazał mnie tak efektywnie na bezterminową karę pozbawienia wolności. Na szczęście został ten wyrok, czy to orzeczenie, czy to postanowienie, uchylone później przez Sąd Okręgowy w Katowicach. Wysoki Sąd doskonale zna te wszystkie szczegóły. Niemniej Sąd Okręgowy w Katowicach no, nie uchylił tamtego postanowienia przez jakieś uchybienia proceduralne. Sąd Okręgowy w Katowicach
Ale nie będziemy rozważać, ta, jaka była procedura, tylko naszym zadaniem w niniejszej sprawie jest ustalenie, czy sąd rejonowy, odmawiając panu wydania fotokopii akt sprawy, naruszył pana dobra osobiste.
tak jest.
Już dalszy przebieg tamtej sprawy nas nie interesuje, zresztą pan to sam powiedział dzisiaj na rozprawie.
W rzeczy samej. Ja tylko to streszczam, aby to proces się połączył.
To niepotrzebnie, bo sąd zna tą sprawę.
Wysoki Sądzie, w toku tego procesu w rzeczy samej no, nie chodziło praktycznie o, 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 o tamte naruszenia, o tamte, o jakiś spór co do faktów.
Przedmiotem tego sporu była właściwie zasada, na pierwszy rzut oka, była zasada kontradyktoryjności. Wysoki Sąd z tą zasadą ma do czynienia praktycznie codziennie. Występują tu strony i te strony występują przed Wysokim Sądem na równych prawach. O zasadzie kontradyktoryjności wie każdy prawnik w Polsce. Być może dla publiczności ta zasada nie jest znana, ona jest bardzo prosta, ona się sprowadza w gruncie rzeczy do tego, że
Ale czy teraz pan będzie wykład robił sądowi na temat tej zasady?
ja, nie, ja wiem, że Wysoki Sąd zna te wszystkie, te wszystkie zasady, natomiast ja myślę, że nasi widzowie będą...
Proszę przejść do meritum tej naszej sprawy, wyłącznie tej sprawy ochrony dóbr osobistych. Czy chce pan coś na ten temat powiedzieć?
Tak, Wysoki Sądzie.
Jeszcze proszę.
Otóż w, tego, w toku tego procesu no, ja składałem wnioski o, przede wszystkim o ławę przysięgłych.
Zostało to już rozpoznane prawomocnie.
Zostało rozpoznane, zostało odwołane.
Proszę dalej.
Niemniej, proszę zauważyć, że realizacja takiego wniosku, gdyby ona nastąpiła dużo wcześniej, to nie, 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 nie prowadziłaby do, nie prowadziłaby do takich domniemanych naruszeń, które były przedmiotem rozpoznania Wysokiego Sądu.
To już zostało przesądzone. Proszę dalej.
Powtórę, no, wnioskowałem również o ustanowienie, to, to był daleko idący wniosek, Trybunału Praw Człowieka przy Sądzie Okręgowym w Katowicach. Również ustanowienie takiego sądu wyspecjalizowanego w tego typu sprawach w orzecznictwie precedensowym być może odsunęłoby od sądów powszechnych, być może od Wysokiego Sądu, być może w ogóle od Sądu Okręgowego w Katowicach. Dobrze byłoby, gdyby taki trybunał powstał, był zlokalizowany właśnie tutaj, gdyż to odsunęłoby potrzebę,
Ale proszę do swojej sprawy wrócić, a nie do ustawodawstwa, które może by było dobre w Polsce.
potrzebę, potrzebę specjalizacji w prawach człowieka. I Wysoki Sądzie, już podsumowując to, no, tu jest kwestia, kwestia podstawowa. Czy rząd polski zamierza w jakikolwiek sposób przestrzegać zobowiązań, które nakładają na niego podpisane przez niego umowy międzynarodowe? Jeżeli tak, to w jaki sposób? Czy w taki sposób, że no, będzie udawał, że pewnych problemów nie chce zauważyć? Czy w związku z tym, że, że zapadły już wiążące dla tego rządu orzeczenia precedensowe Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w sprawach Jałowieckiej, Asmussen i wszystkich innych, w sprawie Leszka Moczulskiego, czy rząd polski zamierza praktycznie wyciągnąć konsekwencje z tych orzeczeń? Jeżeli tak, jakie to są konsekwencje?
Żeby zastosować w tej konkretnej sprawie.
W moim przekonaniu niniejsza sprawa no, jest może nie lustrzanym odbiciem tam, tych zasad, które zostały wyłożone przez, przez Trybunał w Strasburgu w tamtych orzeczeniach. Niemniej, niemniej jest ona no, w takiej formie, która nadaje się do bezpośredniego zastosowania.
Zwrócono mi również uwagę na to, że, że rozstrzygnięcie tych kwestii wpływa również na ocenę przez obywateli tak zwanej pewności obrotu prawnego. Prawda? No, nie może być tak, że Trybunał Międzynarodowy wydaje jakieś orzeczenia, które później rząd polski no, udaje, że ich nie widzi, albo że nie ma tłumacza, albo <laughs> czegoś takiego.
Są złożone do akt niniejszej sprawy, sąd musiał je zauważyć.
Ja podniosłem, oczywiście dziękuję bardzo Wysokiemu Sądowi za uwagę poświęconą tej sprawie. Ja podniosłem te wszystkie kwestie, także, także w tej, w tej sprawie te pytania Wysoki Sąd będzie rozstrzygał. Czy wdrożyć to prawo precedensowe, czy nie. Czy zauważyć i uwzględnić i zastosować zasady płynące w tamtych orzeczeniach, czy nie. Ja, jak Wysoki Sąd wie, jestem marzycielem i chciałbym tutaj dużo więcej, chciałbym ławy przysięgłych Trybunału Praw Człowieka. Myślę, że prędzej czy później dojdziemy, dojdziemy do, do tego etapu, w którym te sprawy będą roz, rozstrzygnięte. W tej sprawie już, już zostały rozstrzygnięte, niestety zostały rozstrzygnięte negatywnie, przez co niestety ciężar tych odpowiedzi, które Wysoki Sąd udzieli w tej sprawie, będzie duży, nie tylko dla mnie, ale również dla pozostałych stron, które w podobnych sytuacjach znajdą się w tym sądzie i również będą podnosić te wątpliwości, te zastrzeżenia, te domniemane naruszenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę poczekać chwileczkę na korytarzu, zapadnie przerwa.